Cześć, ja się nazywam Jarek z Szalonych Walizek i wspólnie z Dorotką witamy Was na wielkopolskim odcinku Międzynarodowej Drogi Wodnej E siedemdziesiąt, na który tym razem ruszyliśmy, by poznać kajakowe możliwości dwóch rzek. A jakie to będą rzeki? Zobaczcie sami.
Przed nami jest około dwudziestu sześciu kilometrów do przepłynięcia Gwdą z jedną przenoską w Wyszkach. Tam obowiązkowo wszyscy muszą wysiadać. Rzeka się wije. Jak zobaczycie, będziemy przed... Może tak, jak będziemy dopływać do Motylewa, to zobaczycie piękny kościół, który zobaczycie sześć albo siedem razy, bo będziemy go opływać po prostu z różnej perspektywy. E, takim punktem charakterystycznym, jak dopływamy do ujścia, jest komin e, huty szkła. Uwaga, jak zobaczycie go po raz siódmy przed sobą, to znaczy, że jesteśmy w ujściu.
Tak się spieszyliśmy ze startem, że nie powiedziałem Wam, gdzie startujemy. Jesteśmy w Pile, za chwilę opuszczamy Piłę, jesteśmy na rzece Gwda i płyniemy do miejscowości Ujście, jedną z bardziej pokręconych rzek w tej części Polski. Rok temu obserwowałem ją z drona. Już widziałem, że jest cudowna. Słońce, wyprostujemy się trochę.
Słuchaj, kiedyś Andrus śpiewał taką piosenkę: spałem w Pile, piłem w Spale. Tak mi się Piła kojarzy.
Nie, nie wiem, czy to będzie o tym. <laughs> Sprawdzimy. Ale jedno jest niezaprzeczalne, że nasze przypuszczenia co do Gwdy, jakie mieliśmy po rejsie houseboatem przez Polskę po wodzie, sprawdziły się. Za nami bystrze. Trzeba było wiosłować, więc średnio mogłem to nakręcić. Ale tutaj podobno nawet są robione szkolenia z kajakarstwa górskiego. Gdy zajrzymy pod taflę wody, to przekonujemy się, że wszystko, co czytaliśmy wcześniej o Gwdzie, to prawda. Rzeka ma bystry nurt, ale przede wszystkim jest bardzo czysta. I to kolejna po Brdzie tak czysta rzeka na naszej trasie. Ty się przebierasz?
No jak?
No proszę, kurczę, mistrzyni.
Ja nawet bikini założyłam. A co?
Zobaczcie tu taką ciekawostkę, jak rzeka Gwda wycina sobie miejsce.
Tutaj z boku podcina brzeg. I tak rok po roku podcina, podcina, podcina i robi sobie takie coraz większe zakrętaski. I jak to z góry wygląda, to po prostu serpentynka. Taki makaronik, wstążeczka pozwijana, jakby się, jakby się ją z kieszeni wyjęło. Wygląda niesamowicie.
Poeta, jak jesteś, jakie tutaj wstążeczkę, Jezu, serpentynkę. <laughs>
<laughs> Się w człowieku Kochanowski obudził. Tak sobie patrzę, jak ta natura jest mądra. Tu rzeka podcina brzeg. Jest no taka ściana ziemi i piasku. I jaskółki już tam wynalazły sobie miejsce, słuchajcie, i są te dziurki i one mają tutaj swoje gniazda. Super pomysł, bo tutaj żaden człowiek, kot raczej potem się też nie, we, nie będzie wspinał.
Skąd wiesz, że to jest?
Super, bo widziałem jaskółkę. Dorisek pyta, skąd wiem, że jaskółki. Ja mówię, widziałem, że stamtąd jaskółka. Znaczy, powiedzmy sobie tak, ja się nie znam na ptakach. Wydawało mi się, że to jest jaskółka, no. A pewnie ktoś ze speców ornitologów powie, jaki ptak może w takim miejscu e, mieszkać. Jeżeli wiecie, no to też napiszcie pod tym filmem. Powiem wam, że jestem w szoku, jak czysta jest rzeka Gwda. To, że tam dno widać, to jest pikuś, są piękne, czyste rośliny i bardzo różnorodne rośliny. I na dnie jest piaseczek, nie ma jakichś takich osadów, w ogóle jest kosmicznie. Ja wam o tym wcześniej nie powiedziałem, ale my płyniemy z taką bardzo doświadczoną ekipą z Piły, Stowarzyszenie Kajakowe Zwałka. Bardzo ładna nazwa, podoba mi się. I oni są tak rewelacyjnie przygotowani, zresztą doświadczenie widać od razu. Trzy godziny minęły, nie spieszymy się i zatrzymujemy się e, kawałeczek za Piłą na przystanku na kawę. Pierwszy przystanek zrobiliśmy w Kalinie i jest to przystanek na kawę, a tutaj już się ta kawa przygotowuje.
Dziewczyna jak mi zaczęła skakać na tym kajaku, ja mówię, co tu się stało, nie?
Jedno z zakoli, licznych zakoli rzeki Gwda.
Ojej, ty jesteś taki przygotowany.
Zaraz wam to pokażę, jak to wygląda z góry. Z góry szczególnie dobrze widać, jak meandruje Gwda i jak wyglądają starorzecza, które ostatecznie odcina.
Nie mam.
Na całym odcinku Gwdy, od jeziora Wierzchowo aż do ujścia, prowadzi po niej szlak kajakowy.
Jeszcze wczoraj były chmury, straszyło deszczem, dzisiaj po prostu słońce, są śliczne kumulusy, jest piękna rzeka i może teraz trochę o tej rzece.
Ja afirm- ja afirmowałam całą noc, afirmacje robiłam takie na pogodę.
Chcesz coś powiedzieć? I Doris, jak ty jesteś skuteczna. Dorotka jest absolutnie skuteczna, jeżeli chodzi o te sprawy. Pogoda jest wymarzona, zamówiona, ale krótko o rzece. Gwda to jest rzeka, która ma sto czterdzieści pięć kilometrów długości. Jej dorzecze ma powierzchnię około pięciu tysięcy kilometrów kwadratowych. To jest całkiem spora rzeka, całkiem szeroka, jest bardzo czysta. Ona jest w pierwszej, drugiej klasie czystości. My jesteśmy na tej rzece pierwszy raz. Rok temu płynęliśmy tuż obok po międzynarodowej drodze wodnej i widzieliśmy Gwdę i ona już nas wtedy bardzo mocno zainteresowała. I teraz się przekonujemy, że to zainteresowanie było słuszne. A to wspomniany wcześniej kościół w Motylewie, najstarszy w okolicy, który widzimy pierwszy raz na jednym z zakrętów rzeki i nie ostatni.
Mocno, cały czas wiosłujesz, cały czas się odpychasz. Jeszcze, jeszcze kawałek. Jeszcze dziewczyny, bo was nie wygarnę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze kawałek.
Podczas spływu po Gwdzie jest jedno miejsce, w którym trzeba się zatrzymać, jest przenioska i to miejsce jest przy elektrowni wodnej w miejscowości Byszki. Jest taki brzeg, jak tutaj wbić, przenosimy, zostawiamy kajak z drugiej strony i dalej od Byszek do ujścia, bo to już jest dosyć blisko. Moim zdaniem są jedne z piękniejszych meandrów na tej trasie. W ubiegłym roku, gdy płynęliśmy międzynarodową drogą wodną i Notecią, zatrzymaliśmy się na noc w ujściu. Ja tutaj wyleciałem dronem i zobaczyłem wtedy te niesamowite meandry i stwierdziłem, wow, jaka fajna rzeka. I rzeczywiście jak się płynie, to jest duże wow. Jak przenioska, to przenioska, nie ma lipy. Łapiemy kajaczek i lecimy z kajaczkiem na drugą stronę. Elektrownia Byszki o mocy ponad dwóch megawatów jest dość nowa, bo powstała w dwa tysiące dwunastym roku. A tuż za nią widać chyba najbardziej pokręcony odcinek Gwdy i bardzo dobrze widoczne starorzecza, które powoli zarastają, ale są przy okazji świetnym schronieniem dla wielu mniejszych zwierząt.
Taka ciekawostka hydrologiczna. Tuż przed miastem Ujście jest wyspa i w ciągu jednego roku w tym miejscu rzeka przecięła sobie nurt. Tutaj zobaczcie, tu, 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 tu jest taka wyspa i ta wyspa była większa i tutaj, gdzie ja stoję, w tej chwili mogę sobie przejść. Rzeka przecięła tę wyspę i zaczyna sobie kształtować nowe koryto i właściwie płynie teraz, płynie teraz tamtą stroną. Na horyzoncie pojawiają się pierwsze zakłady, które zwiastują, że zbliżamy się do Noteci i miasta Ujście. Powolutku kończymy naszą przygodę na rzece Gwda, która za chwilę e, ma ujście w miejscowości Ujście do Noteci. I tutaj wam zaraz pokażę, skręcamy w lewo, tutaj popłyniemy i nieco pod prąd, gdzie zakończymy naszą wyprawę w Bindudze, gdzie rok temu staliśmy, a w tym roku wypożyczaliśmy kajaki. Bardzo fajne miejsce, gorąco polecamy. Jak widzisz, to miejsce znajduje się nie dość, że na międzynarodowej drodze wodnej E siedemdziesiąt, to również na pętli Wielkopolski w nurcie Noteci. Bardzo wygodne, nie tylko dla kajakarzy. I tak, kochani, trzeba zakończyć dobry spływ kajakowy. I tak go właśnie kończymy. Bum, zmiana, drugi dzień, jesteśmy na Noteci i już nie jestem sam w końcu.
E, słuchajcie, śmieje mi się gęba sama od ucha do ucha, bo my przecież już tutaj byliśmy w zeszłym roku, więc jak ja zobaczyłam, usłyszałam te ptaki, które w zeszłym roku nam śpiewały, jest tak pięknie. Zepsułam ci.
Nie, nic mi nie zepsułaś, jest cudownie. Jesteśmy w ogóle w ciekawym...
Myślałam, że zepsułam ci wątek.
A nie, absolutnie. Słuchajcie, jesteśmy przy przeprawie promowej Walkowice. Trochę zmieniliśmy nasz plan, będziemy płynęli dłużej, ale cudownie, bo dzięki temu mamy jedną śluzę dodatkowo więcej. Zobaczymy śluzę Romanowo yy, i później Lipice i zatrzymamy się na Pianówce i zatrzymamy się też na chwilę w Czarnkowie. No i fajno. To lecimy. Ale wcześniej podziwiamy jeszcze ten wiekowy przybytek, który był pierwszą albo ostatnią deską ratunku przeprawiających się przez rzekę, a dziś malowniczo wpisuje się w krajobraz.
I Got my bags packed, timeline on track. My winter coat stuck in the closet way back. I won't be needing that. I won't.
Tak trzeba żyć, proszę Państwa. Luzik, relaksik, komforcik.
I'm ready to fly down sixty-five, hit the coastline in the sunshine. I'm going to find my new high, hit the coastline in the sunshine. Freedom I'm free.
Czuję takie małe déjà vu. Jesteśmy znowu na Noteci, jesteśmy znowu w śluzie, ale tym razem innym sprzętem. Jesteśmy takim sprzętem. Dorys, a jak ty czujesz?
E, słuchaj, w ogóle po naszych uśmiechach na twarzy e, czuć, jaka ta podróż zeszłoroczna była cudowna. I ta zapowiada się dokładnie tak samo.
Tak, my sobie obejrzeliśmy jeszcze wcześniej stories z tamtego roku, a polecamy wam filmy i posty na blogu. Ja wam to gdzieś tutaj włączę kartę i linki ewentualnie do całej playlisty filmów z naszej trasy houseboatem przez Polskę po Międzynarodowej Drodze Wodnej E siedemdziesiąt. Jesteśmy w śluzie Romanowo. Powiem wam, że trochę emocje. Cykora nie ma, no. Woda zaczyna opadać. Jedziemy w dół, wrota się otworzą i do przodu.
Ale motyle w brzuchu są. Takie pozytywne oczywiście.
Rok temu, gdy płynęliśmy Notecią houseboatem, który i tak pływa wolno, wszystkie te miejsca na naszej trasie migały jak w kalejdoskopie. A gdy pływamy w kajaku, wolniej i podziwiamy świat z innej perspektywy, wszystko wygląda jeszcze ciekawiej.
I'm going to find my new high, hit the coastline in the sunshine. I'm ready to fly down.
I jeszcze ważna informacja, śluzowanie w tym roku na wszystkich śluzach w Polsce jest bezpłatne. Nie tylko tutaj na Noteci, ale właściwie na wszystkich odcinkach, gdziekolwiek będziecie. Więc to moim zdaniem taki dodatkowy impuls, żeby ruszyć, czy to motorówką, czy to właśnie kajakiem. Bo houseboatem na przykład pływaliśmy już w ubiegłym roku, a śluzowanie kajakiem, no to jest zupełnie inna perspektywa, inne przeżycie, no bo to łupinka. Także polecamy. A my dopływamy do śluzy numer piętnaście, Lipica, oddalonej o pięć kilometrów od Romanowa. Jak większość na tej trasie jest to śluza jednokomorowa o długości pięćdziesięciu siedmiu metrów i szerokości dziewięciu metrów i sześćdziesięciu centymetrów. Na terenie Wielkopolski znajduje się dwanaście z czternastu śluz Noteci. Wszystkie powstały na początku dwudziestego wieku i obecnie są to już obiekty zabytkowe.
Zupełnie nam się nie spieszy i możemy poobserwować, jak wygląda proces przygotowania śluzy, czyli napełniania wodą, wyrównania poziomów i otwarcia wrót. Kolejne miejsce, kolejna śluza, śluza numer piętnaście. Tam to widać. Lipica. I znowu bez opłat. Jak mnie to cieszy. Samo śluzowanie, niezależnie od sprzętu, jakim pływamy, trwa od kilku do kilkunastu minut, w zależności od tego, czy mamy szczęście i śluza jest już przygotowana, czy też ktoś nie śluzował się z drugiej strony. Jak jesteście na wodzie i nie wiecie, gdzie jesteście, to przy drodze są takie drogowskazy, słupki kilometrowe. My jesteśmy akurat na, my jesteśmy akurat na słupku sto trzydziestym. Co kilometr, co kilometr. Yy, gdy sobie sprawdziliście wcześniej i macie orientację, jakie są odległości, powiedzmy, między punktami, yy, którymi płyniecie, no to łatwiej się zorientować, yy, ile jeszcze do celu, ile za wami i tak dalej, i tak dalej. Bardzo przydatne. Słuchajcie, to jest wielka wartość, żeby pływać z lokalesami po rzekach, bo można się dowiedzieć naprawdę wielkich ciekawostek. Rok temu pływaliśmy przez Czarnków i nie wiedziałem o tym, że most, pod którym właśnie teraz przepływamy, to jest most, który podchodzi z Bydgoszczy, a właściwie z bydgoskiej dzielnicy Fordon. On został zdemontowany i te kawałki trafiły w różne miejsca Polski i jeden z tych kawałków mostu trafił właśnie do Czarnkowa. I powiem, że on ładnie wygląda. Jak się jest tutaj od dołu, to widać nawet takie detale na tym moście. Naprawdę super. A kto rozpoznaje tego ptaka? Wydawało nam się, że to symbol Polski, czyli bielik, który przywitał nas w Czarnkowie. Ale niech nas w tym ktoś utwierdzi. Dopłynęliśmy do Czarnkowa, najładniejszy port z tych, które widzieliśmy w ubiegłym roku na Międzynarodowej Drodze Wodnej. Właściwie na tym odcinku wielkopolskim, przepraszam bardzo, bo jeszcze piękny port był wcześniej w Nakle, ale my jesteśmy w tej chwili w Wielkopolsce i port w Czarnkowie naprawdę możemy gorąco polecić i w ogóle jesteśmy też mile zaskoczeni, bo jesteśmy trochę tak na początku sezonu. Rok temu byliśmy na końcu, było dużo rzęsy, dużo roślinności, a przed sezonem jest absolutnie czyściutko, jest ślicznie. W Czarnkowie gorąco polecamy zrobić sobie postój. Kajaki można bezpiecznie zostawić w marinie i przejść się na zwiedzanie miasta i pyszne lody na czarnkowskim rynku.
Nie wspomniałem o tym wcześniej, ale Noteć to naprawdę potężna rzeka. Siódma pod względem wielkości w Polsce, ma trzysta dziewięćdziesiąt jeden kilometrów długości. A my naszą wyprawę kajakiem po wielkopolskich szlakach, po Noteci kończymy, właściwie żegnamy się z wami w śluzie Pianówka, która jest tutaj za moimi plecami i zapraszamy do zostawienia suba i lajka, jeżeli podobał wam się ten film. Włączcie też dzwoneczek, który będzie wam przypominał o kolejnych filmach, a kolejny już niebawem ostatni na tym szlaku z województwa lubuskiego. Zobaczycie, jakie to będą rzeki.